Sponsorem dzisiejszego odcinka jest Blockchain Poland, firma realizująca innowacyjne projekty z wykorzystaniem elementów technologii blockchain. Blockchain Poland posiada swój inkubator projektów, dzięki któremu może pomóc Ci w zrealizowaniu i sfinansowaniu Twojego własnego pomysłu. Cześć, z tej strony Kacper Juraszek i witam Was na kanale BeInCrypto Polska. Dzisiaj przedstawię Wam kolejne, najświeższe wydarzenia ze świata krypto. Nie przedłużając, zaczynajmy! Ethereum dwa zero uruchomi nową sieć testową po awarii Spadiny. Trzydniowy test sieci Spadina dla Ethereum dwa zero został uznany za porażkę. Inżynierowie utworzą teraz sieć Zinken, aby przetestować poprawki. Chainalysis wygrał kontrakt I R S na śledzenie Monero. Jakiś czas temu Urząd Skarbowy w Stanach Zjednoczonych ogłosił przetarg na rozpracowanie Monero. Po wielu dniach oczekiwania I R S ostatecznie przyznał kontrakt Chainalysis. Ta firma zajmująca się analizą kryptowalut opracuje narzędzie, które pozwoli władzom na śledzenie prywatnych monet takich jak Monero i rozwiązań drugiej warstwy, takich jak Lightning Network. Mike Novogratz przekaże kryptowaluty na cele charytatywne. W jednym z ostatnich tweetów C E O firmy Galaxy Digital oraz zwolennik Bitcoina Mike Novogratz wyjaśnił powody, dla których inwestuje w kryptowaluty. Stwierdził też, że jeśli cena Bitcoina osiągnie poziom sto tysięcy dolarów, przekaże większość swoich zysków na cele charytatywne. Goldman Sachs kontynuuje rekrutację talentów do spraw rozwoju zasobów cyfrowych. Firma zajmująca się bankowością inwestycyjną Goldman Sachs chce zwiększyć zatrudnienie w swoim zespole do spraw aktywów cyfrowych, oferując trzy nowe stanowiska międzynarodowe. Europa musi być gotowa na cyfrowe euro. Wygląda na to, że Europejski Bank Centralny bardzo poważnie podchodzi do kwestii opracowania cyfrowego euro. W piątek E B C opublikował pięćdziesięciostronicowy raport, w którym podkreślił znaczenie europejskiej cyfrowej waluty Banku Centralnego. Górnicy E T H we wrześniu zarobili sto sześćdziesiąt sześć milionów na opłatach transakcyjnych. Wygląda na to, że kopanie kryptowalut na blockchainie Proof of Work jest coraz bardziej opłacalne. Szczególnie dobrze wiedzą o tym górnicy Ethereum. W zeszłym miesiącu zarobili oni rekordową sumę stu sześćdziesięciu sześciu milionów dolarów z opłat transakcyjnych. Górnikom B T C udało się uzyskać zaledwie dwadzieścia sześć milionów. Rumunia wystawi skonfiskowane kryptowaluty na aukcję. Na początku tego tygodnia rumuńska Krajowa Agencja Zarządzania Zajętym Majątkiem ogłosiła, że przeprowadzi publiczną aukcję skonfiskowanych bitcoinów i Ethereum. Jak Uniswap może obniżyć wartość tokenów DeFi? W niedawnym raporcie zagłębiono się w przesłankę, że Uniswap może nieumyślnie dewaluować tokeny, zmuszając transakcje do przepływu przez uprzywilejowane pule płynności.
To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Rozwinięcia wszystkich newsów znajdziecie w linkach w opisie filmu. Zapraszam Was na naszego Telegrama, gdzie specjalnie dla Was przygotowywane są analizy techniczne przez Darka Rydwelskiego. Zapraszam również na kanały Majka Satoshiego i Krypto Ekipy, gdzie znajdziecie dużo ciekawego i wartościowego kontentu o krypto i blockchainie. Jeśli mój film Ci się spodobał, zostaw po sobie ślad w postaci łapki w górę i komentarza. Zasubskrybuj nasz kanał, abyś był na bieżąco. Hej!